Dzień dobry, jesteśmy w najstarszej kwaterze Rubinstara. Rubinstar i Daret. Najstarsze moje kwatery, jak widać, owocuje, znaczy kwitnie niesamowicie. Czyli zapowiada się bardzo wysoki plon. Jeżeli ten sad dwudziestoparoletni tak kwitnie, to kwitną wszystkie sady przydomowe, ogródki i znów będzie masa przemysłu, masa towaru. No i co teraz z tym zrobić? Na razie przebieg kwitnienia mamy książkowy. Dobre temperatury, dwadzieścia jeden stopni, nie ma upału i myślę, że to kwitnienie będzie około siedmiu ośmiu dni, tak jak na Idarecie. Jest po prostu dużo, jest tego dużo. Kwiaty widać bielutkie, nic nie pouszkadzane, nie było mrozu. O, pszczółka sobie lata, oblatuje kwiaty. Murarki mam kilkanaście tysięcy w sadzie. Także znów będzie mocne zapylenie. No i teraz za bardzo nie mamy czym tego przerzedzić. Wczoraj byłem u Piotrka, A T S-u nie ma. Hurtownie nie pościągały. No i jest problem. Czyli zostaje późne przerzedzanie, które też jest skuteczne i nie wprowadza drzewa w przemienne owocowanie. Do takiego przerzedzania na Jonagoldy nadaje się Globaryl. Ja stosuję z bardzo dobrymi efektami. Na drobnoowocowe typu gala tylko i wyłącznie metamitron. Nie wolno metamitronu stosować na Jonagoldy. Zleci wszystko. No i Dareta też by wszystko zleciało. Tylko na galę. Gala jest bardzo trudna do przerzedzania, pinowa. No i tak to wygląda. Wczoraj otworzyłem komorę z Rubinstarem. Przechował się znakomicie. Także nie ma, nie ma co, nie ma co dłużej trzymać. Nie wiadomo, nie wiadomo co dalej będzie. E, niby takie są pogłoski, że embargo tylko zniesione jest na miesiąc, a potem wraca. Ile w tym prawdy, nie wiem. Miało być wycofanie jabłek z rynku. Jeden wielki pic. Pan premier w telewizji pokazał się w grupie na, e, w tle ciągników, że będzie wycofanie jabłek z rynku, będą dopłaty. Nic bardziej mylnego. Kto te dopłaty dostanie? Gospodarstwa proekologiczne. Czyli albo musisz mieć fotowoltaikę, albo ekologię. Nikt inny nie dostanie tego. I następne podłudzanie miasta przeciw wsiom.
No, miasto ogląda, no tak, znów sadownicy dostali trzydzieści groszy chyba do każdego kilograma. Państwo ma dopłacać. Tylko nie dopowiedzieli do końca i tak u nas jest ze wszystkim. Na dzień dzisiejszy sytuacja jest bezpieczna. Ja mam wszystko pozabezpieczane. O czternastej ma być, od czternastej do szesnastej ma być w Grójeckim burza. No i jeżeli ktoś nie opryskał, to może mieć problem, ponieważ potencjał tych zarodników dojrzałych jest bardzo wysoki. Nie padało dziesięć dni, czyli one cały czas dojrzewają, kiedyś to musi wystrzelić. No chyba że zdarzy się sytuacja, że nie będzie padać przez miesiąc, to te zarodniki w końcu no, się zmarnują, wyschnie to, i, ale to jest taka już naprawdę ekstremalna. To, to jest raczej niemożliwe, żeby przez miesiąc kropka nie spadła. Kiedyś to się wysieje, wywali taka bomba zarodników, no i to też jest w pewnym sensie ratunek na nasz plon, no bo jeżeli, tak jak wcześniej wspomniałem, to wszystko będzie nam kwitło, uczepi się, będziemy mieli drogą ochronę, drogie przerzedzanie, a przerzedzanie jest, jest drogie. Chemiczne jest drogie i potem jeszcze w miarę, no to trzeba ręcznie poprawiać. Chemia wszystkiego nie zwali, coś tam będzie trzeba jeszcze ręcznie. Ale jeżeli jest tyle towaru, zawsze się coś zarobi, tylko musimy się więcej narobić. Je-, jeżdżę często, tak jak dzisiaj niedziela, też się wybiorę, pojeżdżę trochę po sadach i widzę, że sady traktowane są bardzo tak oszczędnościowo. Liście słabe, niektóre sady są przecięte tylko tak jak na przemysł, bardzo delikatnie, tylko powyjmowane najgrubsze gałęzie. Jest bardzo duże zagęszczenie koron. No i z takich sadów też nie będzie dobrego plonu, czyli dużo będzie w tym roku znów przemysłu. A co do przemysłu, to jak Dochlorowi zakręcą gaz, to będzie wielka jedna dupa, a już jakieś są ograniczenia. No niestety wszystko tak, wszystko jest tak nie, no nie jest to, to pewne, dlatego otworzyłem tą komorę. Jutro będę wszystko wywoził. No i myślę, że i tak dobrze wyjdzie. Nie wiadomo, co nas czeka jutro. Może być za tydzień sześćdziesiąt groszy. To takie czasy są. Ta wojna na Ukrainie ciągnie cały świat do dołu. I tak, jeszcze my między sobą się kłócimy, co widzę pod swoimi filmami, jakaś taka nienawiść, złość, nie wiem, co tymi ludźmi kieruje, zawiść, nie wiem, nie wiem. Facet dobrze komentował, nie wiem, coś mu na głowę siadło.
Zaczyna jakieś złośliwości pisać. Po co to, kolego, takie rzeczy, nie wiem. Jeżeli masz coś, to nie oglądaj, tylko nie wprowadzaj fermentu na kanał, bo mi to jest niepotrzebne. Ja cię blokował nie będę, wiesz o kim, o kim mówię. Poczytałeś trochę komunikatów od Roberta Sasa i się mądrzysz. A to nie na tym rzecz polega jeden drugiemu, także troszeczkę się uspokój i nerwy to sobie schowaj w kieszeń. Jak masz złość, to nie wiem, to idź szpadel pokop do sadu, a nie się wyżywasz na wszystkich i wprowadzasz ferment. Dobra, pozdrawiam. Widać coś, coś może przyciągnie. Jeżeli popada o piętnastej, zwilży liście, no to mam nadzieję, że, że w końcu wystrzelą te zarodniki, bo już ten potencjał jest dużo za duży i w końcu to się, jak się skumuluje, to nie będzie takiego środka, żeby przytrzymać tą, tą infekcję. Dobra, pozdrawiam. Hej.